Cześć, siemanko, witam was znowu w serii Po Prostu Minecraft. Wiem, że to jest pierwszy odcinek, ale witam was znowu, bo próbuję to nagrywać dla was drugi raz. Jest to seria Minecraft seria 1.8.1, czyli najnowsza wersja Minecrafta. Już tutaj widzę nowe rudy. Już je odkryłem wcześniej, więc będzie to takie trochę słabe. Ale i tak, i tak mnie podniecają te rudy, bo są fajne. No. No szkoda, bo Jezu, nagrałem dla was super odcineczek, naprawdę. Bardzo fajny. Ale nie ma co się złamywać, trzeba brnąć dalej. No, niestety mam nagrywarkę taką, jaką mam. Chociaż polecam ją, bo można ją mieć za darmo, no. Ale nie łamcie się. Nie łamcie się, odcinek będzie i tak, i tak. Ja nie zaprzepaszczę okazji, żeby wrzucić odcinek. Akurat mam czas, co się teraz rzadko zdarza u mnie. I po prostu lecimy z nową serią. Z nową serią Po Prostu Minecraft. To jest zwykły Minecraft, w którym gramy na zwykłej wersji Minecrafta 1.8.1. Czyściutki Minecraft, tu nie ma nic. Chociaż z tego, co zauważyłem, gdy nagrywałem dla was pierwszy odcinek, ten, który się nie nagrał, to myślę, że moje odczucia będą trochę takie, jakbym grał z modami. I w ogóle, jak zobaczyłem to miejsce, muszę się tu osiedlić. Nie ma wyjścia. Na pewno się tu osiedlę. No to słuchajcie, robimy podstawowe rzeczy. Już zbiłem swoje pierwsze drzewko łapką. Wzruszyłem się, bo dawno nie robiłem tego. To jest takie słodkie zbijanie drzewek łapką. Tam się na pewno osiedlę. To jest tak epickie miejsce. Wow, epicka ściana. Jeszcze tu można będzie ogarnąć jakieś coś. No, głównie ta seria skupi się na exploringu i budowaniu. No bo na czym polega Minecraft? Minecraft, jaki by nie był, polega na exploringu i na budowaniu. I tego w modach trochę brakuje czasami. Dochodzi tam... O, owieczki, owieczki. Owieczki, będzie łóżko, będzie łóżko, będzie łóżko, będzie pompa.
Kill znów. Dobra, dobra, dawaj no. <gasps> Surowa baranina. Mrał. Ale fajnie. Wreszcie dodali, że coś ogarniętego. Dobra, nie, nie zwiedzamy, nie zwiedzamy. Od razu się osiedlamy. Na pewno będziemy tu mieszkać. I zastanawiam się, najprawdopodobniej zrobimy bazę 2. O, to jest idealny poziom. O, tu. Idealny poziom na osiedlenie się. Tak, tu będzie nasza chata. Sweet. Nie, złe miejsce. Czekajcie, czekajcie, czekajcie. Nie, tu będzie nasza chata. Tak? Czekajcie, czekajcie, czekajcie. Tak, tu będzie nasza chata. Dokładnie tutaj, w tym miejscu. I wejście będzie tutaj. Dobrze, tutaj zrobimy taką platformę i tutaj schody do wejścia. Dobra, plan już jest. No, gorzej będzie z wykonaniem, ale najważniejsze, że jest plan. Dobra, zrobimy teraz podstawową rzecz, którą jest kilof. Kilof, najważniejsza rzecz w Minecraft. Dobrze, i tutaj na pewno będziemy mieszkać. Takie jakieś sobie wejście zafundujemy. Od razu łopatę chcę szybko, szybko, szybko łopata. Od razu chcę ogarnąć, jak to będzie wyglądało, żeby potem nie było jakichś niedomówień. Tak jest dobrze, bo musi być wejście na 3. No zaraz wam pokażę dlaczego. No, pewnie wy gracie w Minecrafta codziennie, <laughs> więc wiecie dlaczego. Dobrze, to będzie mój szalony dom. Mam nadzieję, że nie słyszycie mojej siostry, która na górze się drze. No ale tak to jest czasami z siostrami. Że się będzie drzeć, dopóki nie przestanie. Oczywiście robimy takie piękne wejście. Dzisiaj jest dzień przed Wigilią. Wigilia Wigilii. Tutaj będzie mój piękny dom. I tutaj pokombinujemy dużo rzeczy. Możemy zrobić tu jakieś mosty. Ja w ogóle zastanawiam się, od razu mam taki plan, że stąd, z tego tarasu, zrobimy tam most. I z tego będzie prowadził tutaj most. To by było spoko. Ale na razie tak nie będziemy się zagłębiać w takie wielkie plany.
Myślę, że najwięcej w tej serii będzie budowania. Exploringu będzie bardzo mało. To jest seria, w której pogadam trochę z wami, w której nawiążemy większy kontakt. Serię postaram się nagrywać. No, bo z tym czasami jest u mnie problem. Niestety. Ale naprawdę mam mało czasu. Tak jak Jarowit mówił na jednym ze swoich odcinków. Możecie zalukać w jego pierwszy odcinek Don't Starve. Właśnie opowiadał o tym, że no, nie hejtujcie mnie, bo ja nie mam czasu, naprawdę, ja się staram. Dość, że połowę filmików mi wywala, bo mój program do nagrywania, no. Mój program do nagrywania, mój komputer w ogóle, moje życie. No. Ale no staram się, staram się, naprawdę. Dobrze. Zrobimy sobie... Jezu, zapomniałem, że trzeba zrobić 8. No ale naprawdę, uwierzcie mi, staram się. A nie, ja już mam łopaty. Nieważne. Dobra, miecz. Już mam podstawowe rzeczy. Dobrze, teraz. To na razie zostawiamy. Tylko na początku trzeba będzie tutaj ogarnąć jakieś... Będzie tu trudno wchodzić, ale potem ogarniemy tu jakieś ładne schody. W sumie moglibyśmy tam na dole zrobić wejście i takie schody kręcone do góry, ale to będzie dość hardkorowe do zrobienia. Pralka pracuje, słyszycie to? Ciekawe, czy to słychać. Zaraz po nagraniu zobaczę, czy słychać tą pralkę. Teraz się wyciszyła. Granit. Ten blok mi się podoba mega. Jest super. Dobra, jeszcze wykopię to. I zacznę już kminić dom. No, szybciej mi poszło, bo znalazłem fajne miejsce. Bardzo fajne miejsce. Bardzo mi się podoba to miejsce. Ten widok stamtąd będzie genialny. Fuck, fuck, fuck. Skype.
A ten blok mi się tak z kolei kappa trochę podoba. Powiedzcie w ogóle, czy z tych bloków coś można robić, bo mi się wydaje, że z nich nic nie można robić. Ale jakby się okazało, że z nich można coś zrobić, to byłbym wdzięczny, jakbyście mi... Fuck, nie umiem skakać. Jakbyście mi powiedzieli o tym, że można z nich coś robić. Na przykład zastanawiałem się, czy briki jakieś można z nich robić. Ale nie sądzę raczej. Dobra, wróciłem po przerwie, sąsiedzi wbili na chatę, nie? Mąka im potrzebna, ziemniaczana. Jezu, nawet nie wiem do czego. Jezu, jakie to mam teraz wejść. Dobra, trzeba to trochę rozkopać. Muszę tam wbić, bo się noc robi. Ej, na jakim... Gdzie ja mam ten dom? Ej, gdzie jest mój dom? Fuck, gdzie jest mój dom? Ej, ej, ej. Ej, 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 nie mogę paść. Nie mogę paść w pierwszym odcinku, ej. Ej. Ej, nie bijcie mnie. Ej, nie umiem skakać. Ej. Fuck. Dobrze. Ja wiem, że niszczę sobie teren. Jest mój dom, dobrze. Szybko, drzwi, drzwi. O, właśnie dodali te drzwi. To już zauważyłem, ale to jest fajne. Dobrze, dobrze, dobrze. Run to the house. Fuck. Źle postawiłem drzwi. Fuck. Dobra, zaryzykuję wejście szybkie. Dobrze, bo tak ładnie wyglądają, nieprawdaż? Dobrze, i teraz tak. Stawiam crafting table. I wymyśliłem, co tak huczy. Fuck! Jakieś gówno mi cały czas huczy. Dobra, wymyśliłem już, jak mój dom będzie wyglądać. Ale za chwilę będziemy kończyć, tylko tam rozpocznę coś. Nie będę wam na razie tłumaczył moich planów. I teraz pytanie do was. Pytanie do was jest takie, czy chcecie, żebym używał tutaj jakiś tekstur? Bo wiem, że nie zawsze chcecie tekstury. Nie zawsze wam to pasuje. Bo nie każdy lubi tekstury, ale jest dużo osób, które lubią tekstury. I teraz pytanie, czy ja mam używać tutaj tekstury, czy nie? Na razie wam nie pokazuję jakie, po prostu czy chcecie tekstury, czy nie. No bo jeden chce, jeden nie. No więc zadaję na razie takie pytanie. Plan jest taki. Tu jest przedsionek. Tu jest przedsionek.
Przedsionek będzie takiej długości. Jeszcze ta kratka. Będzie koniec przedsionka. I tu będzie skrzynka. Albo będą dwie skrzynki z najbardziej potrzebnymi rzeczami. Albo będą trzy skrzynki. No nieważne. Dobrze, dalej. Dalej. Ciągnie się jeszcze trochę ten przedsionek niby. Lecz tutaj mamy wejście pewne. Tutaj będziemy mieli sypialnię. Węgiel, kurde. Dobra, nie chcę tego węgla. Dobra, tutaj będzie sypialnia. Sypialnia to będzie kwadrat 3 na 3. Teraz wam pokażę, jak to ma wyglądać. Fuck, dirt tu jest. Nie chcę tego dirta. Boję się, że się zaraz wykopię na powierzchnię, a ja się nie chcę wykopać na powierzchnię. Tu będą piękne lampki nocne. Na szczęście już zrobiłem trochę. Fuck, dirt. Lubię dirta. Trzeba to wszystko zapełnić teraz tym stone'em. Tu nie może być dirta. Żebym się ten stone przyjarał. Opieczona baranina. 13 stone'em, trochę mało. To nam nie wystarczy. Chociaż może... Ej, źle to. No, straciłem dwa stone'a. Fuck. Nie bójcie się tych dźwięków. No dobra. Przypalimy to do końca. 64 w sumie nawet tego mogę przypalić. Plan jest taki. Tu będzie stać łóżko. Tu będą ozdobniki. Tu będą ozdobniki. Tu będę miał wolne miejsce, jak będę wstawał, żeby rozprostować nogi. Dobra. Zaraz będziemy kończyć, ale czekajcie jeszcze. Chcę skończyć sypialnię taką prowizoryczną zrobię. Przy okazji, jak już mam chwilę. Stworzę łóżko. Chyba tak się robiło łóżko. Dobrze. I to łóżko postawimy tu. Ono będzie stało. Dobra. Tylko do wszystkiego jest mi potrzebny stone. Dobra, chodź mój stone.
Tu, tu, tu. Tu. Tutaj będzie dalej przycionek. Planuję tam schody w górę. Schody w górę. Tu na wyjście chyba na górę. I tu może schody w dół. To jest pewien pomysł. Żeby zrobić schody w górę i schody w dół. To taki miałem plan. Ale oczywiście to jest seria Po prostu Minecraft. I to jest seria interaktywna, więc wy podrzucacie swoje pomysły mi w komentarzach. Tylko w komentarzach. Nie mam Facebooka. Tak naprawdę to mam Facebooka. Fanpage będzie ogarnięty, obiecuję wam. Ogarnę fanpage Mazistera. Obiecuję. Stworzyłem go, jeszcze wam nie podam nawet linku, bo nie. Bo na niego nie zasługujecie. <laughs> Odbija mi. Jak się robi płotki? Fuck, jak się robi płotki? Ej. Ej, ej, ej. Jak się robi płotki? Fuck! Jak się robi płotki? Fail. Nie wiem, jak się robi płotki. Nie no, idiota, nie? Może jakoś tak? Całość się zapełnia? No przecież tak się robi płotki. Czy ktoś mi potrafi wytłumaczyć, jak się robi płotki? Może jakoś tak. Może tak? Ej, ja nie wiem, jak się robi płotki. Myślałem, że już dzień jest, tak mi się wydawało. Ej, nie wiem, jak się robi płotki. Dobra, nieważne, jak się robi płotki. My postawimy łóżko. Wytłumaczę wam, jak mają działać te ozdobniki. Ozdobniki będą wyglądały w ten sposób. Fuck, to pochodnia przeszkadza. To będzie taki pokoik mały. Mała sypialnia słowa. Kurwa. O Boże. Taka słodka sypialnienka będzie. O, a tu będzie miejsce. Nie. Nie. A nie, w sumie dobrze. Tak, i tu mają być płotki. Mhm. To niby ma ładnie wyglądać. No, wiem, że to będzie gówniano wyglądało na samym końcu. Ale ważne są intencje. Dobra, i możecie mi napisać w komentarzach, jak zrobić płotek.
Nie ogarniam tego. I zakończymy nasz dzisiejszy odcinek w łóżeczku. Ha! Dobra. Więc do zobaczenia. Ej! Się szybciej śpi jakoś. Dobra, do zobaczenia w następnym odcinku. Piąteczka.